Dzisiaj serdecznie zapraszam Was na ostatni temat związany z działaniami na pierwiastkach, a później już zrobimy sobie podsumowanie całego działu szóstego związanego z potęgami pierwiastkami.
I never really know what's going on.
Zaczniemy sobie od zadania praktycznego, w którym mamy obliczyć pola poniższych figur. Pierwsza trudność jest związana ze znajomością wzorów na poszczególne figury. Tutaj mamy prostokąt i z tym nie powinno być większego problemu, bo wzór to bok razy bok, czyli A razy B. I mamy tutaj bok A i mamy bok B. Będziemy mnożyć 5 pierwiastków z 3 z dwoma pierwiastkami z 6. A tak naprawdę to będziemy sobie mnożyć piątkę z dwójką i osobno pierwiastek z 3 i pierwiastek z 6, które możemy zapisać pod jednym wspólnym pierwiastkiem. Otrzymamy przed pierwiastkiem 10, pod pierwiastkiem otrzymamy 18. W tym momencie wydaje nam się, że wynik jest już w porządku, jakiś wyszedł dziwny, bo dziwny w pierwiastkach tak na ogół wychodzi, ale już jest końcowy. I tu mała wskazówka, zawsze warto sobie sprawdzić, czy przypadkiem ten pierwiastek nie da się zapisać jakoś inaczej. I tutaj jak sobie podzielimy na 3, to wyjdzie nam 6. Jak podzielimy na 3, to wyjdzie nam 2. Jak podzielimy przez 2, to będzie 1. I co się okazuje? Możemy zapisać, że nasz pierwiastek z 18 to tak naprawdę są 3 pierwiastki z 2. I wtedy ten końcowy wynik będzie trochę inny. Oczywiście nie będzie ilościowo inny, to jest dokładnie tyle samo, gdybyśmy włożyli na wagę, ale będzie wyglądał inaczej. Zamiast 10 pierwiastków z 18, my możemy zapisać to jako 30 pierwiastków z 2. I jest to taka najbardziej uproszczona postać, która zapewne znalazłaby się w odpowiedziach. I jeśli skończylibyście na 10 pierwiastkach z 18 i zastanowilibyście, dlaczego Wam nie wyszła poprawna odpowiedź, to Wam wyszła poprawna, ale nie ostateczna. Idziemy dalej i mamy trójkąt. Tu już wzór jest bardziej rozbudowany. W dwóch wersjach. W niektórych szkołach, ja też wolę tą wersję, jest podstawa razy wysokość dzielona na 2. W innych jest 1/2 podstawa razy wysokość. Więc wybieracie wariant, który macie częściej w szkole, który bardziej Wam odpowiada. Jeśli chodzi o podstawę, to u nas składa się z dwóch elementów i trzeba ją sobie doliczyć poprzez dodawanie. Jak mamy jeden pierwiastek z dwóch i dokładamy dwa pierwiastki z dwóch, to łącznie mamy 3 pierwiastki z dwóch. To jest nasza podstawa, tutaj jest nasza wysokość i teraz możemy sobie podstawić i w tym akurat przypadku ten wzór, który ja bardziej wolę, jest bardziej komplikujący sytuację. Ta wersja z 1 drugą może nam bardziej pomóc, ponieważ jest tutaj wysokość, która jest ułamkiem i wtedy byłby ułamek w ułamku. A tak będziemy mieć tutaj 3 pierwiastki z 2 i do tego 2 pierwiastki z 6 przez 3. I warto tutaj dopisać sobie mianownik, tak żeby wszystkie trzy elementy były z mianownikami. I widzimy, że mnożymy sobie jedynkę, trójkę i dwójkę, pierwiastek z 2 i pierwiastek z 6. W mianowniku mamy dwójkę i trójkę i co się okazuje? Dwójkę możemy skrócić z dwójką i trójkę możemy skrócić z trójką, czyli nawet nie opłacało nam się od razu robić wyliczeń. Co nam zostaje w mianowniku? Pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 6, ale zamiast mnożenia warto zapisać sobie, że ten pierwiastek z 6 to jest inaczej pierwiastek z 2 razy 3. Co nam to da, jeśli i tak nie da się żadnego pierwiastka wyliczyć? Będzie pierwiastek z 2, pierwiastek z 2 i pierwiastek z 3. I te dwa pierwiastki zamienią nam się w pierwiastek z 4, który już jest wyliczalny. I pierwiastek z 4 to 2, pierwiastek z 3 dopisujemy i w ten sposób mamy ten ostateczny wariant odpowiedzi. I na koniec w tym zadaniu najbardziej rozbudowana figura pod względem wzoru. Jest to trapez prostokątny i on ma ten wzór z nawiasem, gdzie podstawa dolna dodać podstawa górna, mnożona jest razy wysokość i dzielona przez 2 lub w wersji z 1 drugą dokładnie to samo, tylko że nie ma tej kreski ułamkowej. Tak jak poprzednio wybieracie ten wariant, który bardziej Wam odpowiada. Jeśli chodzi o ten kawałek, to nam go nie podali. Podali nam tylko tą część, która jest w tym oddzielonym trójkącie i my musimy zauważyć, że jest to dokładnie taka sama długość jak w podstawie górnej, czyli do jednego pierwiastka z 5 dokładamy dwa pierwiastki z 5 i łącznie w naszej podstawie mamy 3 pierwiastki z 5. Tutaj piątka. Jeśli chodzi o podstawę górną, to jest tutaj, a to jest nasza wysokość. Mamy wszystkie informacje, możemy sobie podstawić do wzoru i w tej sytuacji skorzystam z tego wzoru, z tego wariantu z kreską ułamkową. Mam 3 pierwiastki z 5, dodać do tego 2 pierwiastki z 5 razy pierwiastek z 15, który jest z wysokością, wszystko dzielę przez 2. Po dodaniu mam 5 pierwiastków z 5 pomnożyć z pierwiastkiem z 15 i podzielić przez 2. Tutaj mogę sobie najpierw połączyć, a później wyliczyć, czyli zrobimy trochę inaczej niż w podpunkcie B, bo nigdy nie wiadomo na kartkówce czy w sprawdzianie, jaki sposób wpadnie Wam do głowy. Dlatego z jednej strony macie w podpunkcie B jeden sposób, teraz będzie drugi. Pierwszy polegał na rozłożeniu tego pierwiastka z 6. Pierwiastek z 15 też można było rozłożyć, ale my pójdziemy tutaj do wariantu, gdzie sobie wymnażamy i nagle mamy pierwiastek z 75 dzielone na 2 i wiemy, że trzeba sprawdzić, czy tak przypadkiem nie będzie on się nam jakoś tutaj dzielił. I w tym momencie sobie rozkładamy 75, 15 i mamy parę piątek. Jest to pierwiastek drugiego stopnia i w takim razie tutaj będzie para piątek, a pod pierwiastkiem będzie ta trójka, która nam została. Była piątka, dokładamy 5 pierwiastków z 3, dzielimy przez 2 i nasze pole to 25 pierwiastków z 3 drugich. Można by było tutaj się pokusić o wyciągnięcie całości, czyli podzielenie 25 przez 2 jako 12 i 1 druga pierwiastka z 3, ale moim zdaniem ten wariant odpowiedzi wygląda po prostu lepiej. To jest tylko zabieg kosmetyczny, bo sam w sobie wynik jest ten sam, tylko jest kwestia tego, jak go ostatecznie zapiszemy. Teraz trochę inne zadanie niż pozostałe, bo do tej pory wyłączaliśmy czynnik przed znak pierwiastka, a teraz odwrotnie mamy włączyć. Czyli ktoś nam już wyciągnął tą piątkę z pierwiastka, a teraz my ją mamy włożyć z powrotem. Wszystko, co robiliśmy do tej pory, jest częściej spotykane i wykorzystywane w zadaniach. To bardzo rzadko nam się przyda, ale jednak może być jednym z zadań kartkówkowo-sprawdzianowych, dlatego warto to przećwiczyć. Mamy piątkę i chcemy ją włożyć pod pierwiastek. I jak to się robi? Działaniem odwrotnym, czyli potęgowaniem. Jeśli jest pierwiastek drugiego stopnia, to wkładamy dwie piątki. Tutaj był sobie pierwiastek trzeciego stopnia. Z trójki, ale drugiego stopnia. I wtedy jak połączymy, to mamy 25 razy 3 i po połączeniu, po pomnożeniu wychodzi nam, że będzie to pierwiastek z 75.
Normalnie rozkładamy na czynniki i wracamy do wariantu 5 pierwiastków z 3, a tutaj robimy dokładnie odwrotnie i tak w każdym z przypadków. Teraz bierzemy sobie siódemki i tak jak jest pierwiastek drugiego stopnia, to będą dwie sztuki. Łączymy następnie z naszą dwójką i wychodzi nam pierwiastek z 98. Tutaj mamy dwie szóstki i pierwiastek 5 szóstych. I akurat w tym przypadku, zanim sobie wymnożymy, warto zauważyć, że skróci nam się ta szóstka z tą szóstką i jeśli to zauważymy, to będą mniejsze liczby. Do wyliczenia będzie 6 razy 5, które da nam 30. Tutaj zostało nam 1, czyli będzie po prostu pierwiastek z 30. I w zależności od tego, co bardziej nam się opłaca zrobić, tak staramy się tutaj zadziałać, żeby się zbytnio nie namęczyć. To idziemy do kolejnego przykładu i mamy 1 drugą. Działamy dokładnie tak samo. Tworzymy pierwiastek, wkładamy 1 druga razy 1 druga, jeszcze dokładamy pierwiastek z 12 i ten krok można zastąpić tym kolejnym, czyli zrobić jeden wspólny pierwiastek. Wcale nie trzeba tego rozpisywać na te dwa. Ja tylko Wam to robię, żeby każdy, nawet uczeń, który ma większe trudności z matematyką, miał szansę zrozumieć, jak to działa. Tutaj wychodzi nam 1 czwarta razy 12 pierwszych, czyli najpierw sobie pomnożyłam dwójki z mianownika. Mogę zauważyć, że da się to skrócić, ale w tym przypadku nawet jak tego nie zauważę i najpierw sobie wymnożę jedynkę z dwunastką, czwórkę z jedynką, to dopiero teraz 12 dzieląc przez 4 mogę wpisać ostateczny wynik, który wynosi pierwiastek z 3. Idziemy dalej i mamy wybór. Albo mnożymy sobie ułamek dziesiętny, albo jeśli ktoś woli, zamienia sobie na ułamek zwykły. Ja zdecydowanie wolę wersję z ułamkiem zwykłym, bo lepiej to wszystko widać i od razu 2000 zapiszę sobie również w ułamku zwykłym. I co mi teraz wychodzi? 2000 dzielone na 10 razy 10 razy 1, czyli 100. I w tym przypadku jest łatwiej, bo mogę sobie zera skrócić i nie muszę nic dodatkowego doliczać. Mam wynik pierwiastek z 20. Idziemy dalej i tu mała różnica, bo po raz pierwszy pojawia się pierwiastek w trzecim stopniu.
Algorytm postępowania jest ten sam, ale zamiast dwóch identycznych liczb, które stały przed pierwiastkiem, wkładamy 3, czyli tyle, ile mówi nam znak pierwiastka i do tego domnażamy sobie pierwiastek z 3 32. Jak to połączymy, to zauważymy, że przed wymnożeniem bardziej nam się opłaca zostawić te czwórki i wykonać skracanie. Tutaj wszystko zapisuję sobie na jednej kresce ułamkowej i zobaczcie, 32 i 4 nam się skróci i tu dostaniemy 8. Później nasza ósemka skróci się z kolejną czwórką i zostanie dwójka. A następnie ta czwórka nam się skróci z tą dwójką i wtedy mianownik zamieni nam się w 1, a tutaj mamy 2 razy 1 razy 1 i razy 3, co da nam 6. Tak jak było wspomniane, w mianowniku będziemy mieć jedynkę, 6 podzielone na 1 da nam pierwiastek trzeciego stopnia z 6. I dwa kolejne przykłady. Możecie sobie na przykład zastopować i spróbować zrobić samodzielnie, a następnie sprawdzić, czy macie taką samą odpowiedź, bo najlepiej uczymy się matematyki przez własne wyliczenia. Jak patrzymy sobie na rozwiązania, to one wydają się banalne, łatwe, ja to na pewno się zapamięta, niestety tak to nie działa. Bardzo mały procent uczniów uczy się matematyki od samego patrzenia. Najlepiej, jak oglądacie sobie ten odcinek, stopujecie, próbujecie samodzielnie rozwiązać przykłady zadań, które tutaj rozwiązuję dla Was i następnie odtworzyć sobie filmik dalej, sprawdzić, czy macie taki sam wynik, ewentualnie sprawdzić, gdzie popełniliście błąd i tak przykład po przykładzie. Wtedy gwarantuję Wam, że ta nauka będzie jeszcze korzystniejsza i będzie to niemalże jak kurs matematyki, tylko że za darmo. Idziemy dalej i mamy 2 dziesiąte. Ponownie ułamek zwykły, ponownie pierwiastek trzeciego stopnia i ponownie pamiętamy, żeby tutaj włożyć 3 sztuki, a nie 2. I ja również tutaj sobie zamienię to na ułamek zwykły, bo po prostu łatwiej się to wszystko wylicza. I mamy 2 dziesiąte, 2 dziesiąte, 2 dziesiąte i mamy 50 pierwszych. Możemy sobie skrócić zera i już będziemy mieć piątkę. Jak bardzo się uprzemy, możemy każdorazowo skrócić dwójkę i dziesiątkę. Tutaj będzie piątka, tutaj będzie jedynka. Jak sobie spojrzymy, to tą piątkę można z tą piątką skrócić.
I jeszcze tutaj podzielimy sobie przez 2. Teraz trzeba spojrzeć, co nam zostało. Jedynka, jedynka, dwójka, jedynka, czyli po wymnożeniu będziemy mieć 2 w liczniku, a w mianowniku 1 razy 5 razy 1 i razy 1, czyli ostatecznie mamy pierwiastek trzeciego stopnia z 2 piątych. I ostatni przykład, tutaj powrót do tych naszych najczęściej pojawiających się ułamków drugiego stopnia, czyli wracamy do dwóch sztuk i pierwiastek z 40 jeszcze dokładamy, czyli mamy 3 dziesiąte razy 3 dziesiąte razy 40 pierwszych i w tym momencie zaczęłabym tak samo od skrócenia zera i tutaj mogę sobie jeszcze 10 skrócić z czwórką, dzieląc przez 2, a następnie wymnożyć 3 razy 3 to jest 9, 9 razy 2 to jest 18 i 5 razy 1 razy 1 to jest 5, co daje nam pierwiastek 18 piątych. Można by było tutaj w środku tego pierwiastka wyciągnąć sobie całości, bo byłyby to 3 całe i jeszcze zostałyby 3 piąte. Znowu moim zdaniem ładniej wygląda ta odpowiedź z ułamkiem niewłaściwym pod pierwiastkiem. Za nami ostatnia z 25 lekcji z działu 6, gdzie omawialiśmy potęgi i pierwiastki. Jest to trochę więcej niż zamierzone 18 do 23 lekcji, ponieważ są to dosyć istotne obliczenia i chciałam, żebyście tutaj mieli dokładnie przeanalizowane różnego rodzaju warianty z zadaniami. A już temat kolejny poświęcimy powtórzeniu całego działu. Mam nadzieję, że jesteście jeszcze przed testem i możecie z tego powtórzenia skorzystać.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.